Dzisiaj zajmiemy się jednym z najbardziej rozpoznawalnych twórców w polskim Minecrafcie, czyli Assassinkiem. Jego kanał śledzi ponad 250 tysięcy osób, co już samo w sobie jest dużym osiągnięciem. Jednak jego aktualne wyniki pod filmami nie są tak imponujące jak kiedyś. Średnio jego materiały osiągają od 100 do 200 tysięcy wyświetleń, co oczywiście jest bardzo dobrym wynikiem. Ale rok temu robił nawet po 800 tysięcy, czy czasem nawet przebijał milion wyświetleń. Także więc to rodzi ważne pytanie, co się zmieniło? Jak to się stało, że twórca, który miał jeden z najlepszych okresów w swojej karierze, teraz notuje mniejsze wyniki? I co zrobi, żeby się odbić? To wszystko omówimy dzisiaj, więc oglądajcie do końca. Na początku Assasinek był znany przede wszystkim z Bedwarsów, czyli jednej z najbardziej dynamicznych i popularnych minigier w świecie Minecrafta. To właśnie dzięki temu trybowi zdobył swoją pierwszą, szerszą oraz wierną widownię. Ludzie oglądali go, bo miał świetny montaż, który był dynamiczny i szybki, co sprawiało, że filmy były przyjemne do oglądania. Był on również bardzo dobrym graczem, co w PvP zawsze przyciąga uwagę widzów. No oraz oczywiście jego poczucie humoru, które było charakterystyczne i naturalne. I przez to też widzowie polubili jego styl. To był złoty okres dla Bedwarsów na YouTubie. W tamtym czasie wielu twórców opierało swoje kanały na tym trybie, a Assasinek był jednym z nich. Ale jak wiemy, trendy na YouTubie się zmieniają. Jak to mówi takie przysłowie, coś się kończy, coś zaczyna. Jak patrzę na ostatni odcinek z Bedwarsów na kanale Assassinka, to chyba miał on miejsce rok temu, kiedy to w piku były właśnie Bedwarsy. Przynajmniej na jego kanale. A dokładną datę tego filmu szacuje się na 1 stycznia 2024 roku, czyli na sam początek poprzedniego roku. Za to teraz pokażę wam przykładowy fragment z tego właśnie filmu.
Napisałem do 15 twórców, z czego są najgorsi w Minecraft. Odpowiedzi były przeróżne, co przełożyło się na przeróżne wyzwania.
Zrobię to za pierwszym razem. Wiesz dlaczego? Bo kiedyś nagrywałem Manhunty i o kurde.
Kiedy Bedwarsy zaczęły powoli tracić na popularności, Assasinek podjął bardzo mądrą decyzję. Przeszedł na anarchię, czyli na serwer, który akurat zaczął wystrzeliwać w górę. Sam zresztą z niego kiedyś nagrywałem. Oto moje przykładowe filmy z niego na ekranie. No w każdym razie to zadziałało doskonale. Jego filmy zaczęły osiągać setki tysięcy wyświetleń, a sam Assasinek stał się jednym z najpopularniejszych twórców w tej niszy. To była druga fala jego sukcesu. Ale jak każdy trend, anarchia też ma swoje ograniczenia. I tutaj zaczyna się pojawiać pierwszy problem. Czy anarchia powoli traci na popularności? Nie chodzi tylko o Assassinka, widać to na całej scenie Minecrafta. Coraz mniej osób ekscytuje się anarchią, a widzowie, którzy wcześniej pochłonęli każdy film na ten temat, teraz nie oglądają ich już tak chętnie. Chyba że mówimy tu o widzów właścicieli, czyli widzów Sagiego, Petera i Doknesa. Jezu, ja jaką gafę zrobiłem, możesz to wstawić, montażysta. Czyli widzów Petera, Sagiego i Dexiego. No w każdym razie można by się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje.
Może dlatego, że za dużo osób zaczęło na tym nagrywać, więc ludzie się tym po prostu znudzili. Była zbyt duża konkurencja w pewnym czasie i niektórzy oglądali te filmy po prostu zbyt często i już ich nie oglądają tak chętnie jak kiedyś. A może po prostu nie da się już wymyślić nic nowego, a widzowie potrzebują świeżości. Tak również może być, ponieważ na Anarchii nie dzieje się za bardzo nic nowego, oprócz tych aktualizacji ostatnich z infekcją, czy jakichś poszczególnych eventów, to po prostu wciąż jest to samo. Już od paru lat. I to stawia Assassinka w trudnej sytuacji. Co ma w takim momencie zrobić? Na szczęście Assasinek pokazał w przeszłości, że potrafi nagrywać coś więcej niż tylko Bedwarsy czy Anarchię. Pamiętacie jego challenge'owe filmy z Minecrafta w wersji albo przeszliśmy Minecrafta na wspólnym HP? To były świetne formaty, które przyciągały setki tysięcy widzów. I co ważne, nie były one związane ani z Bedwarsami, ani z Anarchią, a bardziej z kolaboracjami wraz z jego przyjaciółmi. To znaczy, że Assasinek ma potencjał, by robić coś nowego. Ale teraz kluczowe pytanie, czy wróci do takich pomysłów? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Może sam Assasinek ogląda ten film lub wypowiedzieć się na jakiś temat, który uwzględniłem w filmie. Bądź nawet na temat, którego nie uwzględniłem. No i kolejne ważne pytanie. Czy widzowie oglądają go dla gry, czy bardziej dla niego? Tutaj dochodzimy do jeszcze ważniejszej kwestii. Czy widzowie Assassinka oglądają go dla Minecrafta, czy dla jego osobowości? To kluczowa sprawa, bo twórcy, którzy są oglądani tylko dla gry, często mają problem, gdy muszą zmienić content. Ale jeśli widzowie lubią cię jako osobę, to masz większe pole do popisu. Assasinek ma bardzo charakterystyczny humor. Jego wstępy często są śmieszne i widać, że wkłada w nie dużo energii. Może to właśnie powinien rozwinąć. Bardziej postawić na storytelling i kreatywne pomysły. Myślę, że gdyby to zrobił w swoim stylu, na pewno by doprawiło to o ciarki. Wiecie, bo on ma taki głosik, no <laughs> co ja gadam. Nie słuchajcie mnie, widzowie, okej? Assasinek na pewno będzie miał większe możliwości, jeśli chodzi o content IRL, ze względu na to również, że pokazał już twarz, kamerkę, robił coś tego typu podobnego. Zresztą podobnie jak jego przyjaciel Elo Mordo, który przeniósł się właśnie z Minecrafta na content IRL i wychodzi mu to świetnie. Także kwestią czasu jest teraz tylko czekać i zobaczymy, jaką decyzję popełni Assasinek. Chociaż póki co chyba ma tam dobre relacje z Anarchią, z chłopakami, no i ma z nim współpracę, no to wiadomo. Na jego kanale możemy zobaczyć wielu znanych twórców, szczególnie tych związanych z Anarchią. Wcześniej wspominałem o twórcach typu Elo Mordo, ale warto zaznaczyć, że występują u niego tacy twórcy, jak na przykład Trąba Powietrzna, C Potworek, S, na poszczególnych filmach też występuje S, czy chociażby jakiś POLU, wiecie, od czasu do czasu. A teraz co do pogoni za trendami. Czy to dobra strategia? Z jednej strony trzeba podążać za tym, co oglądają ludzie, bo inaczej można stracić widownię. Ale z drugiej strony za bardzo skupiając się na trendach, tracisz swoją tożsamość. Mam wrażenie, że Assasinek idealnie tym balansuje i znalazł złoty środek w tym, co nagrywa i przekazuje widzom. Bo jeśli co chwilę zmieniasz content, to widzowie mogą się od ciebie odwrócić, bo nie wiedzą, czego się spodziewać. Dlatego ważne jest znalezienie balansu.
Tego, o którym przed chwilą wspomniałem. I to właśnie stoi teraz przed Assassinkiem. Czy zostanie przy anarchii, a może wróci do challenge'owych filmów, lub wymyśli coś zupełnie innego. To już kwestia czasu czekać. Najprawdopodobniej nastąpi to jak najszybciej. Mam wrażenie, że jeżeli będzie odchodził z anarchii już, to na początku jakoś tam sobie to uzgodnią z chłopakami. I jestem w 90% pewien, że nie nastąpi to wcześniej niż Wielkanoc. Bo na pewno teraz te eventy będą na tej anarchii i innych serwerach, więc sami wiecie, jak to jest. Trzeba zrobić reklamę. Może zresetują mapę anarchia, nie wiem, na wakacje na przykład, ale póki co się nie zapowiada, żeby Assasinek odchodził z nagrywania anarchii. A żeby lepiej zobrazować, o czym mówię, to teraz pokażę wam fragment filmu Assassinka, który idealnie pokazuje jego styl i podejście do nagrywania. No zobaczcie to sami.
Nie ma szans.
Tak więc jedziemy do Elo Mordo.
A few moments later.
Dobra, widzowie, idziemy, tylko cicho. Leży jeden z kibili.
A jeszcze wspomnę, widzowie, że jeśli szukacie jakiegoś serwera Minecraft typu Anarchia, to idealnie się składa, bo serwer craftmc.pl oferuje tryb Anarchia SMP, na którym możesz zacząć grać już teraz. Co jakiś czas na serwerze występują nowe zmiany, typu nowe edycje różnych trybów, lub przykładowo konkursy na rangi, lub rozdania kluczy w weekendy. Także idealnie się składa. Niedawno wystartował u nich na serwerze tryb Ekonomia, czy chociażby Mega Drop, a prawdopodobnie oglądacie ten film w piątek, no bądź po prostu w weekend, także na pewno coś z tej okazji znajdziecie na ich Discordzie, do którego macie link w opisie, także zajrzyjcie tam po więcej informacji. Z samym serwerem CraftMC mam już współpracę od ponad 2 lat, także wiem, co mówię, jest to całkiem dobry serwer, sam na nim pogrywam i świetnie mi się z nimi współpracuje. Także wbijajcie już teraz. No i co, wracamy do filmu. A w zasadzie to do jego podsumowania. Ponieważ podsumowując, Assasinek to nadal bardzo dobry twórca, ale jego kanał przechodzi teraz ważne zmiany. Jednak mam wrażenie, że wyróżnia się on nieco spośród innych twórców Anarchii. Oczywiście na jego awatarze kanału oraz na skinie w Minecrafcie widnieje kaczuszka, co jest również jego takim wizerunkiem kanału. Jak teraz patrzę na kanał Assassinka, to nawet czasem zdarza mu się publikować shortsy, ale raczej w celu promocji jakiegoś produktu i przykładowo w tym roku wstawił zaledwie kilka shortsów, także no nie ma co się dziwić. Głównie w celu promocji jego filmów, w sensie pełnometrażowych filmów, promuje je shortsami, oczywiście to jest zrozumiałe, sam tak nieraz robię. Tam to jest wtorek, dokładnie prima aprilis, 1 kwietnia, 23. Także no, ogólnie, no co mam powiedzieć.
Widzu, ostatnio montażysta mnie zawiódł trochę. To był inny montażysta, który... To był inny montażysta, który... To był inny montażysta niż ten, który montuje ten film. I nie zrobił mi efektu Sigmy, nie? I się trochę zbłaźniłem, aż mi klauna wkleił, nie? Na twarz. To było dosyć niemiłe. Dajcie znać, czy chcecie taki mój room tour na przykład kiedyś w filmie. Mogę zrobić jakiś bonus. I widzowie, zróbmy tak. Jeżeli dobijecie pod tym filmem 200 łapek, to wybiorę najbardziej lajkowany komentarz i zrealizuję to, co ktoś mi napisze, żebym zrobił w IRL-u. W sensie, żebym na przykład coś zrobił, nie wiem, mogę gdzieś pochodzić, nie wiem, na spacer czy coś. Akurat mam kontuzję kostki, ale już mi przechodzi, bo na koszykówce, na WF-ie tak mi się wykrzywiła noga o prawie 90 stopni. Więc no, taka sytuacja. No i co, widzowie? Trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach, no i co? CGMK. Mam nadzieję, że tym razem montażysta zrobi taki fajny efekt. Dobra, nevermind, nie zabieram już wam tego czasu. Miłego dnia, czy wieczoru, czy tam co porabiacie popołudnia. Yo!